Dzień dobry, witam Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Dziś będzie bardzo krótki raport. Nie zawsze jest tak, że możemy dzielić się z Państwem dobrymi informacjami. Dziś mamy bardzo smutną informację. Otóż po wielkiej walce o to, żeby uratować, nie udało nam się, odeszła nasza Tereska. Tereska nie jest już z nami. Niestety źle wykonana inseminacja spowodowała odejście Tereski z naszej hodowli. W czasie wykonywania inseminacji nastąpiła perforacja macicy i przebicie ścianki macicy, co spowodowało wewnętrzny wylew, powoli sączenie się krwi i powstanie sytuacji zapalnej. Nie wiedzieliśmy nic o tym. Tereska nie dawała żadnych znaków, że się źle czuje przez dwa i pół tygodnia. Wszystko było normalnie po inseminacji. Zachowała się normalnie, chodziła na pastwisko, więc sądziliśmy, że, że wszystko jest z nią ok. W ciągu ostatniego tygodnia pojawiły się problemy. Od razu zareagowaliśmy, jak zobaczyliśmy, że coś jest z Tereską nie tak i poprosiliśmy o zbadanie przez weterynarza. Okazało się, że jest już jej stan ciężki wewnętrznie. Ona jeszcze nie odczuwała bólu. Jeszcze, jeszcze chodziła po pastwisku i, i jadła, ale już coraz więcej postękiwała. Zrobiło się ropień w macicy i zespolenie z jelitem grubym, co spowodowało problemy z oddawaniem kałów. Tereska się tak bardzo wyginała. Staraliśmy się jej pomóc, ale niestety przez to, że oznaki wystąpiły zbyt późno, nie byliśmy w stanie już jej pomóc. I nie ma już jej z nami. Mimo tego, że było krótko z nami, bo niecałe trzy miesiące, bardzo się przyzwyczailiśmy do jej obecności w naszej farmie i polubiliśmy ją bardzo. To była bardzo dobrze wyprowadzona, bardzo fajna jałówka. To był pierwszy zabieg inseminacji, który wykonywaliśmy na naszej farmie. Długo rozmawialiśmy wewnątrz rodziny, czy jednak skorzystać z którego z naszych byków, czy skorzystać z inseminacji. Postanowiliśmy, że skoro mamy taką jerseykę, to spróbujemy ją zainseminować. No i ta decyzja wydała wyrok śmierci na niej. Nie ma już z nami Tereski. Odeszła na wieczne pastwiska. Żegnamy cię, Teresko. Pa.